Szlak Orlich Gniazd to szlak turystyczny, który wiedzie przez Wyżynę Krakowsko-Częstochowską, a wiedzie przez tytułowe Orle Gniazda, czyli średniowieczne zamki i warownie wybudowane na skałach. Ja zdecydowałem się przejechać rowerem wariant pieszy tego szlaku, choć nie w 100% się to udało. Szlak łączy również dwa miasta, Kraków i Częstochowę. W pierwszym odcinku dotarłem z Krakowa do Rabsztyna i stąd właśnie rozpoczniemy odcinek drugi.
Obozik zwinięty. Czekam na słońce, aż wyjdzie, bo osuszy mi trochę śpiwór, trochę namiot, bo spora wilgoć była w nocy. Mam nadzieję, że za chwilę wyjdzie słoneczko, już jest blisko wschodu. Ma być dzisiaj przepiękna pogoda, słonecznie, więc mam nadzieję, że nawet jak nie wysuszę tego namiotu, to gdzieś w przerwach to zrobię. Jestem w ogóle pod zamkiem, pod Rabsztyn.
Ruiny zamku w Rabsztynie to kolejny zamek na mojej drodze. Odwiedzam go bardzo rano, więc jest niestety zamknięty. Usytuowany jest na Kruczej Skale, skąd też tłumaczy się jego nazwę z niemieckiego słowa Rabstein. Piękny widok, piękne warunki, zamek robi naprawdę fajne wrażenie. Może kiedyś uda się go odwiedzić w środku. Was oczywiście serdecznie zachęcam, bo wygląda to naprawdę fajnie.
Wow, wow, wow. <laughs> Ale pięknie. A tak w ogóle to taki jeden poranek <laughs> potrafi wynagrodzić cały trud dnia poprzedniego.
Drugiego dnia szlak z błotnistej przeprawy zamienił się w piaszczyste wydmy. Od momentu wyruszenia z Rabsztyna trzeba nastawić się na dużo piachu.
Cyk, powolutku. Ależ piach. Ależ piękny lasek. Czas na małą przerwę.
Szlak wytyczony jest po łąkach i lasach. Niestety większość technicznymi, leśnymi drogami. Jednak nie jest możliwe przejechanie tego ciągle terenem i odwiedzamy często większe i mniejsze miejscowości i wsie.
Myślę, czy tu nie wysuszyć trochę namiotu. Chociaż jadę ciągle z nadzieją, że trafię na jakąś knajpę i coś zjem w końcu, bo coś bym zjadł. Jestem na jakiś tam jakimś swoim szturm żarciu, ale coś bym ogarnął lepszego, mocniejszego.
Dzień świra. Uff. Znalazłem idealne miejsce, wysuszyć namiot, zjeść, wypić kawkę. No i wspaniałe okoliczności przyrody. Jadę stąd. Zamek w Bydlinie. Wiedzie do niego bardzo przyjemna ścieżka. Sam zamek jest niewielki, a historia mówi, że podobno pełnił raczej rolę sakralną niż obronną jako zamek. Niewiele jest tutaj do oglądania. Sam zamek nie zachwyca. Ciekawsze za to jest jego okolica. Wiele tutaj tablic informacyjnych, jest tutaj też rekonstrukcja okopów, które warto zobaczyć jako ciekawostkę, jak już tutaj jesteśmy.
<laughs> Może tu za chwilę będzie wyjście z tego wąwozu jakoś. Gdzie jest mój ponton? Gdzie jest mój ponton?
Siema kaczki. Można? Przepraszam. Dzięki. Kolejny na naszej trasie. Przyjemnie bardzo. No i dotarłem na szczyt, na wieżę. Fajne widoczki. Fajnie widać, skąd się jedzie <laughs> i dokąd jedzie. Pięknie usytuowany zamek z fantastycznym widokiem z wieży. Niewątpliwie fotogeniczny. I co mi bardzo się podobało, można tutaj poczuć ducha lat, w których funkcjonował. Nie wiem, jak to wyjaśnić sensownie, to po prostu się czuję poprzez aurę danego miejsca. No i fajny stary zamek, raczej taka ruina niż jakieś takie komercyjne miejsce. Stare mury, trochę dobudowane, wiadomo, bo to widać w ogóle na skale, które kamienie są stare, które są świeższe, doklejone na beton. Naprawdę <laughs> sympatycznie. Jeszcze w taką pogodę. Bardzo przyjemny ryneczek w Pilicy. Takich rzeczy mi trochę brakowało na tym szlaku, otwartych przestrzeni, jakiegoś takiego widzenia gdzieś dalej, nie mówię o jakichś ekstremalnie niesamowitych widokach górskich, bo to nie ten szlak, ale choć coś, taki oddech, widok gdzieś, coś widać. Od razu taka inna podróż jest.
Podobno Ogrodzieniec jest najfajniejszy. No, póki co robi mega wrażenie. Jestem na dziedzińcu, generalnie jaram się takimi zamkami. Ja jak miałbym żyć w jakiejś epoce, to w tej właśnie średniowiecznej, gdzie się tłukli tymi mieczami, czuję, że urodziłem się w złym czasie po prostu. <laughs> Jest w ogóle 13 września. Zobaczcie, jak się fajnie zwiedza. Nobody here. I w ogóle widać dużo skały, na której on jest osadzony. I tylko jest ściosana, nie? W sensie, że wysoko było tutaj na skale. Tam też bardzo mocno widać właśnie jurajskie ostańce, a na to jest nabudowany mur.
Zostałem zapytany na Instagramie po przejechaniu tego szlaku, który zamek mi się najbardziej podobał i dlaczego jest to Ogrodzieniec. <laughs> Dziś po przejechaniu całości mogę stwierdzić, że jest to najfajniejszy zamek, dający najwięcej doznań estetycznych na całej mojej trasie. Ogromny teren, wysokie wieże, na które niestety nie dotarłem z powodu remontu. Wapienne ostańce otaczające cały zamek dodają mu niezwykłego klimatu. Ja widząc taki dziedziniec zawsze próbuję sobie wyobrazić, jak tutaj było w czasach świetności takich miejsc. Pewnie mogę się przekonać w jakiejś mierze w trakcie trwających tutaj rekonstrukcji historycznych.
Nie wiem, co o tym powiedzieć. Wszędzie jest fajna ziemia, ale środkiem, gdzie się jedzie, jest plaża. Idę sobie tą plażą już tak z 15 minut. Nawet nie próbuję już jechać, nie ma sensu. Za wepchnięcie roweru aż tutaj musicie dać suba. Albo chociaż łapkę w górę.
Okiennik Wielki to niezwykły wapienny ostaniec z wielką dziurą na szczycie. Takie dziury nazywa się oknami, a że jest ono naprawdę pokaźne, stąd jego nazwa. Ikoniczne miejsce na mapie wspinaczkowej Jury.
Koniec dnia, morale spada, a tu jeszcze trochę walki. Ja mam już siłę na te podjazdy. Chyba było najbardziej strome i najdłuższe wpychanie roweru na tym szlaku.
No marność ten zamek, wam powiem. Jest totalnie w nieużytku, mimo że u góry widać jakieś barierki. Jakby się można było w tarabanie. Oblazłem zamek dookoła. Próbowałem sforsować od strony studni. Żartuję. Co mogę powiedzieć? Nieużytek. Stoi sobie ruina. Zakaz wstępu. Nie ma tu żadnej komercyjnej sytuacji, chyba że jakoś specjalnie trzeba wykupić wejściówkę, ale niestety nie podpowiem wam o tym w tym momencie.
Więc w Podlesicach znane miejsca są zapchane, typu Trafo Basecamp i tak dalej. Wiadomo, piąteczek, piątunio. A tutaj w agroturystyce obok, dosłownie za płotem, pusto. Nie chce mi się tu jutro wjeżdżać za bardzo, więc sobie po prostu wejdę na zachód słońca, budyń, te sprawy, wiecie.
Tak kończy się drugi dzień mojej podróży, na pięknej górze Zborów, gdzie podziwiam zachód słońca. Dzięki za uwagę i widzimy się w trzecim, ostatnim już odcinku.